Nowy tydzień, nowe mecze, nowa szybka konfa. Zaczynamy! Czy Wojtek Muzyk zostanie numerem 1 w bramce Legii do końca sezonu?
Myślę, że Radek też swoim doświadczeniem wracający po kontuzji też może nam pomóc, a uważam, że Wojtek Muzyk w szczególności w meczu z Lechem udowodnił, że też jest w stanie tej drużynie pomagać na boisku.
Zespół zawsze daje z siebie wszystko, jednak sytuacja trochę się komplikuje. Ze składu przez kontuzję wypadł nam kolejny zawodnik.
Że do grona zawodników, na których nie możemy liczyć, dołącza też Domagoj Antolić. Jest to kolejna duża strata, na pewno nie będzie brany pod uwagę na mecz jutro. Pod znakiem zapytania też jest Tomas.
Porażka w ważnym meczu to zawsze trudny temat przed kolejnym spotkaniem, ale być może szybka rywalizacja poprawi morale zespołu.
Przegraliśmy mecz, w którym zrobiliśmy bardzo dużo w drugiej połowie, żeby go też odwrócić i są następne mecze przed nami, także na pewno pracujemy nad tym, żeby w każdym następnym wypaść jak najlepiej.
Jeszcze daleko, ale już na horyzoncie widać europejskie puchary. Czy dostrzeżemy też tam wzmocnienie składu?
Ja bym na ten temat chciał pogadać też za chwilę, jak zakończymy rozgrywki i sezon, który tak długo już trwa.
To by było na tyle, a my widzimy się już za kilka dni na szybkiej konfie we współpracy z warszawską Kranówką przed meczem z Cracovią.